Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony Jupiter, czyli Muszkinn, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie kolejne 6 jajeczek eventowych. Tak więc, moi drodzy, przypominam wam na wstępie, zostawcie suba, zostawcie lajka, w komentarzu napiszcie, co wy najlepszego trafiliście z tych jajek eventowych. A tymczasem, nie przedłużając, zobaczmy, co przyniesie nam pierwsze jajo. Mutacja do El Primo. Spadający łokieć ma większą szybkość przemieszczania się, a zadymiarz zyskuje zwiększone super doładowanie i więcej punktów życia. No i to jest, wam powiem, nawet elegancka mutacja. El Primo ostatnio sobie grywałem na streamkach, więc jak najbardziej przyda się ta mutacja. Dobra, lećmy do następnego jajeczka. O, to będzie znowu rzadkie. Bardzo rzadkie. Proszę, lepsze. Epickie. I jeszcze raz. Mityczne. I czy to będzie legenda? Nie. Mityk. 500 błyskotek. Ajajaj. No już liczyłem bardziej na jakąś, nie wiem, skina może, coś takiego. No dobra. Dwa jajeczka za nami. Zobaczmy, co kryje się w trzecim. To będzie bardzo rzadki. Uwaga, bardzo rzadki. 100 błyskotek. Trzy jajka za nami, drodzy widzowie. Kurczaczki. Coś lepszego bym poprosił. Jakąś legendę chociaż. Epicki. Mityk. Dobrze, dobrze. I teraz jeszcze urośnij. Proszę, jeszcze raz. Jest. Jest. Mam to. Legenda. I z tego niech będzie jakiś przepotężny skin. Proszę. Niech to będzie skinek. Ojoj, ale to się bije. Zaraz ekran wybuchnie. I? No i mamy skinka. Różowy super strażnik Brock. Od razu sobie wyposażymy. I zostało jedno albo dwa jajka. Zobaczmy. To będzie bardzo rzadkie. Mutacja do Spike'a. Spike'iem też ostatnio pogrywam. I ostatnie jajeczko, drodzy widzowie. Byle to nie było rzadkie. Dobra, bardzo rzadkie. Epickie. Może jeszcze jakiś mityk? Proszę. Mityk. A może jeszcze legenda? Uwaga.
Nie, mityczne. I kolejne błyskotki. Oh, dobrze, tak więc moi drodzy widzowie, dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że dropy się podobały. Pamiętajcie napisać swoje dropy w komentarzu. Przypominam również o subie, o lajku pod tym filmem i widzimy się w następnym materiale. Żegnam się z Wami, Muszkinn.